W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiejsza Ewangelia nie należy do najłatwiejszych. Fragment, który usłyszeliśmy, może od razu napawać nas niepokojem, dlaczego Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii chwali włodarza, który był przewrotny. Dlaczego Pan Jezus mówi, aby czynić sobie przyjaciół z mamony niesprawiedliwości? Dlaczego porównuje dzieci światłości, czyli nas, ochrzczonych, będących dziś na mszy, mających przyjąć komunię, do dzieci tego świata, którzy są od nas roztropniejsi? Ta Ewangelia naprawdę rodzi wiele pytań i trudno o wszystkich kwestiach powiedzieć na jednym kazaniu, dlatego dziś zestawimy ją przede wszystkim z kolektą i z tym, co kapłan wypowiedział podczas modlitwy na początku mszy świętej. A mówił wtedy tak: użycz nam łaskawie, prosimy Cię, Panie, stałej prawości ducha w myśleniu i działaniu, abyśmy nie mogąc istnieć bez Ciebie, zdołali żyć zgodnie z Twą wolą. Abyśmy nie mogli istnieć bez Ciebie. Drodzy wierni, jedną z najważniejszych prawd jest ta prawda, o której mówi dzisiaj święty Paweł. Nie bez powodu został ten fragment listu Rzymian dziś nam dany do przesłuchania. Jesteśmy dziećmi wolności. Nie otrzymaliśmy ducha niewoli, ale ducha przybrania za synów. Jesteśmy dziedzicami, nie jesteśmy niewolnikami. W świecie, gdzie żył święty Paweł, to porównanie było bardzo mocne. Niewolnik i wolny obywatel, dziedzic. Między nimi była wielka różnica. A zatem jako wolni czytamy dzisiaj i modlimy się wraz z Kościołem za kapłanem słowami, które mówią o tym, że jesteśmy jednak zależni. Czy wolność zakłada zależność? A może jednak wolność domaga się całkowitej niezależności? Bo potocznie rzecz ujmując, można by powiedzieć, że wolność polega na tym, że robię to, co chcę. I nie muszę się na nikogo oglądać, nikim przejmować. To jest to współczesne rozumienie wolności. No właśnie, o wolność dzisiaj chodzi szczególnie i o tej wolności kilka słów według świętego Tomasza z Akwinu, a nie według współczesnego świata. Co mówi święty Tomasz o wolności? Mówi wiele, ale jedna z jego najlepszych chyba definicji to taka, że wolne jest to, co same dla siebie jest przyczyną. I teraz patrzymy na człowieka. Czy człowiek sam dla siebie jest przyczyną? Otóż oczywiście, że nie. Człowiek nie jest przyczyną samego siebie. Nikt z nas nie stworzył sam siebie i nikt z nas nie ma tak naprawdę ostatecznego wpływu na to, aby zachować siebie w tej formie, w jakiej by chciał. Czas płynie. Zmieniamy się, starzejemy, dojrzewamy, w końcu umieramy.
Nikt nie jest w stanie tego zmienić. A zatem już widzimy, że wolność, o której mowa w kwestii człowieka, na pewno nie dotyczy wolności co do posiadania źródła życia, które dawałoby nam prawo na przykład o własnym bądź innym życiu, niewinnym życiu decydować. Pójdźmy jednak dalej. To na czym polega nasza wolność? Człowiek jest wolny dlatego, że ma dwie władze wewnętrzne, duchowe, to jest rozum i wolna wola. Już wolę nazywamy wolną, by podkreślić ten dar wolności. Jesteśmy wolni dlatego, że mamy te dary. Bez tych dwóch darów trudno by było mówić o wolności. I święty Tomasz podkreśla, że wolność nie jest dodatkiem do życia człowieka, ale jest sposobem w ogóle jego funkcjonowania. Przynależy do jego istoty, bo jest związana z duszą, którą otrzymaliśmy, rozumną i posiadającą wolę. I chociaż te pojęcia tak często pojawiają się w kazaniach, to nie są one łatwe do zrozumienia. No cóż to jest rozum, cóż to jest wolna wola? Czymże się to różni od władz cielesnych, władz duchowych? Długo by o tym mówić, ale spróbujmy sobie przypomnieć najprostsze, najprostsze zasady. Otóż władze duchowe przynależące do duchy, do duszy są ponad naszym ciałem, czyli są w stanie kierować tymi wszystkimi władzami, które są związane z naszym ciałem. Władze duchowe pozostaną z duszą, gdy ona oddzieli się od ciała. Pozostanie z nami zatem pamięć i pozostanie wyobraźnia, pozostanie przede wszystkim rozum i wola. Natomiast ciało, które jest zarządzane przez ośrodek zwany mózgiem, to jest oczywiście dane nam przez Pana Boga narzędzie do tego, abyśmy poznawali świat materialny za pomocą zmysłów. Przyjmą, przyjąwszy owe zm- przez zmysły bodźce, które docierają do mózgu, są przez mózg interpretowane. I oczywiście ta interpretacja jest taka podstawowa, która pozwala nam odróżnić rzeczy od siebie, odróżnić kształty od siebie, kolory od siebie. Możemy te rzeczy liczyć, możemy je nawet nazywać, ale nie jesteśmy w stanie dotrzeć do ich istoty bez władzy rozumu. To rozum daje nam możliwość poznania rzeczy takimi, jakimi one są w rzeczywistości, w swoim bycie, a nie takimi tylko, jakimi możemy poznać przez zmysły. To rozum poprzez to, co widzimy, dotyka istoty. I oczywiście tu chodzi o wszystkie definicje rzeczy w klasycznym tego słowa ujęciu, ale żeby dobrze zrozumieć, o co tu idzie, mówimy o człowieku. Oczy widzą ludzkie ciało, uszy słyszą ludzki głos, węch, zapach człowieka, dotyk, struktura człowieka.
Ale bez rozumu nigdy byśmy nie odkryli, że za tym ciałem kryje się jeszcze dusza, która wszystko organizuje. Nie odkrylibyśmy źródła naszego życia duchowego, jakim jest Pan Bóg. Nie odkrylibyśmy celu ostatecznego, jakim jest niebo. Nie odkrylibyśmy nic, co tak naprawdę istotne, jeśli chodzi o człowieka. Bylibyśmy jak zwierzęta. Zatem rozum daje nam poznanie tej rzeczy. Rozum pozwala nam dotknąć prawdy o rzeczy, no bo opis człowieka, jego przypadłości zewnętrznych, jakie ma oczy, jakie ma włosy, jakie ma figurę, ile waży, to nie jest prawda o człowieku w pełni. To jest oczywiście tylko opis, który może być prawdziwy albo zafałszowany, to już zależy, ale to nie jest dotarcie do istoty sprawy. Rozum pozwala dotrzeć do istoty sprawy i powiedzieć, kim jest człowiek, bo tak Pan Bóg rozum stworzył, że on jest nastawiony na prawdę. Wielokrotnie żeśmy już o tym tu na tej ambonie mówili. Rozum jest nastawiony na prawdę. Rozum jest do poznawania prawdy. Rozum nie jest do poznawania fałszu. Jeżeli rozum, rozumowi poddaje się fałsz, to ten rozum się od razu psuje. Prawda? To tak jakbyśmy używali niewłaściwych narzędzi do niewłaściwych maszyn. Jakbyśmy używali, po prostu wzięli coś, co do tego nie pasuje i chcieli koniecznie wcisnąć to na siłę. Prawda? Włożyć do jakiegoś gwinta śrubkę na siłę, która ma inny rozmiar, inną średnicę i w ogóle do tego nie pasuje. No wiadomo, że to nie zadziała ostatecznie. Rozum jest do prawdy. Pan Bóg go stworzył dla prawdy. Bo po co miałby stwarzać nam taką władzę, dawać nie dla prawdy? To, to przecież nie miałoby żadnego sensu. Natomiast czym jest wola? Otóż wola, o ile rozum jest władzą poznawczą, to wola jest władzą pożądliwą, czyli wola wybiera to, co rozum jej poddaje. Rozum oświeca, a wola mówi: idziemy za tym, bierzemy to, wybieramy to, tak żyjemy, tego chcemy, w tym kierunku podążamy. I te dwie władze są ze sobą bardzo ściśle zjednoczone i cały czas ze sobą współpracują. I dlatego niezwykle ważne jest, ażeby to, co poznajemy, było prawdą, bo wtedy wola będzie mogła wybrać prawdę. Jeśli natomiast poznajemy coś, co nie jest prawdą, fałszem, co nam świat z tym brudem całym wlewa, to wola wtedy, która jest nastawiona, tak jak rozum na prawdę, to wola jest nastawiona na dobro, no to wola nie będzie mogła wybrać dobra, bo tego prawdziwego, no bo będzie oszukiwana, będzie mamiona. Tak? Diabeł, ojciec kłamstwa, cały czas nas oszukuje. Tak działają te dwie władze, ale wróćmy do kwestii y, ostatecznie wolności człowieka. Dzięki tym władzom możemy dokonywać wyborów.
Wedle naszego uznania, żyjąc na tym świecie. I tak, co robię rano, jak wstanę, czym się zajmuję, jakie wezmę studia, kogo za żonę, kogo za męża. Jeśli nie ma w tym przymusu, to są nasze wolne wybory, bo to jest w zasięgu ręki naszej. My to posiadamy. Pan Bóg dał nam tę ziemię pod naszą władzę, dał nam życie nasze, byśmy nim kierowali i my to posiadamy. I nasza wolność polega na tych wyborach, natomiast ta wolność nie dotyka ostatecznego celu człowieka, bo my tego celu nie posiadamy. To znaczy ta wolność nie może dać nam, nie może zmienić celu życia człowieka, bo to jest nam dane. To, co jest w naszym posiadaniu, jak mówi święty Tomasz, to, czego my sami jesteśmy przyczyną, wybieramy w sposób wolny. Ale to, do czego Pan Bóg nas stworzył, już zmienić nie można. Dlatego musimy wybrać ostatecznie Pana Boga, bo to jest jedyna droga, a nie wybierając Go idziemy na potępienie. Człowiek w wolności nie może sobie wybrać czegoś pośredniego, ponieważ nie posiada źródła życia. Sobie życia nie dał i sobie oczywiście może w wolności życie odebrać, ale to będzie odebranie tylko życia ziemskiego. I na tym polega ta różnica między tą wolnością, którą Pan Bóg jest, a tą wolnością, którą nam dał. Jeżeli zatem, idąc za słowami dzisiejszej kolekty, uświadomimy sobie, że istnieć bez Ciebie nie możemy, no to chyba trzeba żyć zgodnie z wolą tego, bez którego istnieć nie możemy, bo wtedy otrzymamy już wolność nieograniczoną niczym. Jeżeli naszą wolność połączymy z wolnością Pana Boga, czyli będziemy szli za tym celem, który On w swej wolności dla nas nam dał, to wtedy rzeczywiście możemy odnieść do siebie te piękne słowa świętego Pawła. Nie mamy się czego bać. Otrzymaliśmy ducha przybrania za synów, w którym wołamy Abba Ojcze. Jesteśmy dziedzicami, dziedzicami Bożymi, współdziedzicami Chrystusa, współdziedzicami. No dobrze, jeżeli Pan Bóg stworzył wolę dla dobra, rozum dla prawdy, to dlaczego przez tyle wieków, odkąd człowiek istnieje na ziemi, jednak człowiek już tak nastawiony, tak przez Pana Boga dobrze stworzony, nie zawsze wybiera tę prawdę w swojej wolności, nie zawsze wybiera dobro w swojej wolności. Otóż widzicie, drodzy wierni, tutaj nam jedna najważniejsza sprawa pozostaje do omówienia i do podkreślenia, że po grzechu pierworodnym utraciliśmy jasne spojrzenie na rzeczywistość. Zachwiane w nas władze, nieuporządkowane władze sprawiają, że ten rozum nastawiony na prawdę, wola nastawiona do dobro są zagłuszane. I dlatego święty Tomasz mówi, że żeby pozostać człowiekiem wolnym i żeby wybór nasz był wolny, potrzebujemy namysłu.
Żeby wydać wyrok, potrzebujemy namysłu dla, dla dobrze przeprowadzonego osądzenia danej rzeczy, danej decyzji. Dzisiejszy świat, mówimy, że przyspieszył. Nie dlatego, że jest mniej sekund w minucie, a minut w godzinie, tylko dlatego, że człowiek nie żyje z namysłem, tylko żyje w oparciu o te odruchy, które są przez, cały czas jesteśmy pobudzani przez jakieś rzeczy, nie ma tego wycofania się dla namysłu, dla dystansu, prawda, do siebie, do rzeczywistości. I żyjemy w czasach, w których my w Bractwie i Kościół katolicki szczególnie woła i krzyczy do swoich dzieci: słuchajcie, musimy pogłębiać swoją świadomość, ponieważ dalej mamy te same władze, jak mieli ludzie w średniowieczu, rozum i wolę, ale poprzez to, co nam zgotowała współczesna rzeczywistość i poplecznicy diabelscy, jesteśmy wciąż zmuszani do zbyt szybkiego życia, bez namysłu i dlatego wiele tracimy, a szczególnie tracimy swoją wolność. Namysł prowadzi do świadomości, do życia w świadomości. Obowiązek duchowej lektury. Wielu z was nakłada sobie taki obowiązek, ale wiecie, jak to jest trudne. Dlaczego? Bo diabeł szczególnie nie chce, byśmy czytali dobre rzeczy. Diabeł szczególnie nie chce, byśmy spędzali czas na ciszy i medytacji. Jeszcze nam tam jakieś modlitewki, nowenny pozwoli odprawiać. Ale żeby się namyśleć, żeby się zatrzymać, o to już nie, bo to zbyt niebezpieczne dla niego, bo wtedy będziemy coraz mniej podatni na jego bodźce, którymi on nas niestety prowadzi na manowce i zabiera nam naszą wolność, wolność dzieci Bożych. Często mamy w sobie takie nawyki, przyzwyczajenia, które sprawiają, że wiele rzeczy już robimy zupełnie bez namysłu, zupełnie nieświadomie. To są nasze wady, przywary. Ale kiedy człowiek zaczyna zmieniać swoje życie, dokonuje namysłu, bierze do lek- do lekturę duchowną do rąk, jedzie na rekolekcje ignacjańskie, dokonuje namysłu, wtedy zaczyna się praca. A żeby te nawyki zwalczyć i zastąpić dobrymi nawykami, a żeby podłożem cnót był właśnie nasz namysł i świadomość celu ostatecznego. Wtedy zaczyna się walka, aby przełamać bariery w złych nawykach i stworzyć dobre nawyki oddane Bogu, zwane cnotami. I teraz idziemy do dzisiejszej Ewangelii, którą po tym wstępie postaram się jak najkrócej wyjaśnić. Oto mamy włodarza, który otrzymał do zarządu dobra. To symbol każdego z nas. Jesteśmy tymi, którymi Pan Bóg powierzył dobra. Przez nasze grzechy nie wyszło nam tak, jak trzeba.
Wiele żeśmy zmarnowali. Diabeł nas ciągle oskarża przed Bogiem, jak w księdze Hioba, i przed nami samymi, by odebrać nam radość bycia dziećmi Bożymi. I oto teraz ten urzędnik, ten rządca, ten włodarz, gdy odkrył, że jego życie jest zagrożone tu na ziemi, co zrobił? Namyślił się. Jakie środki są najlepsze, ażeby zapewnić sobie spokój, przetrwanie. I bardzo konsekwentnie te środki wykorzystał, czyli poszedł za swoim namysłem. Nie popadł w rozpacz, prawda? Nie rzucił się na pracę, do których nie był predysponowany, ale namyślił się i wybrał i za tym poszedł. I dlatego Pan nasz Jezus Chrystus stawia nam dzisiaj włodarza przed oczyma, ażebyśmy uświadomiwszy sobie, że w obliczu Boga jesteśmy tymi, którzy rzeczywiście powielokroć zawalili sprawę, roztrwonili dobra, mamy żyć w świadomości teg, tego, co może nas z tej trudnej sytuacji wyprowadzić. Oczywiście podstawowy środek to spowiedź, to najświętsza ofiara Pana Jezusa, to akt żalu, ale Kościół daje niezmierzoną ilość sposobów, a szczególnie wśród nich jaśnieją dwa: niepokalane serce Maryi, Najświętsze serce Pana Jezusa. To nie są żarty. To są środki przebłagalne. To są środki, które powinniśmy stosować jak ten włodarz, żeby po śmierci mieć życie wieczne, żeby nas Bóg Ojciec do domu swego przyjął. A jak jest z nami? Jaka gorliwość? Jakie przygotowanie? Jaki namysł? Czy nie żyjemy zbyt szybko? Może już żeśmy się namyślili, ale brak nam konsekwencji. Drodzy wierni, zróbmy wszystko, by nie usłyszeć na Bożym Sądzie, że synowie tego świata roztropniejsi byli od nas. Bo Pan Bóg ma prawo od nas wiele wymagać, bo dał nam o wiele, wiele więcej, niż jesteśmy w stanie sobie nawet wyobrazić. A zatem nie unikajmy namysłu, lektury dobrej duchowej, codziennego rozmyślania, a to, co rozum nam poda jako dobre, niechaj wola za tym nie idzie, ale biegnie, biegnie ku Bożemu sercu, ku niebu, ku prawdziwemu szczęściu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.